Na ulicy Fryderyka Chopina w Jaworznie jest ciemno i to od dłuższego czasu, co wyjątkowo męczy tamtejszych mieszkańców. Kilkukrotnie interweniowali w tej sprawie u odpowiednich służb, ale ich prośby na nic się zdały.
Na ulicy Chopina od dnia dziewiętnastego sierpnia nie świecą latarnie. Jest, po zmroku jest ciemniusieńko. Ulica Chopina, ulica Boczna, tutaj taka gruntowa droga jest. Jest ciemniusieńko po prostu. Tutaj żona chodzi tędy z pracy wieczorem po zmroku. Tędy bardzo często chodzą dziki z młodymi. Nie wiem, co się musi stać, żeby służby zareagowały, bo było to wielokrotnie głoszone. Ja sam wykonałem chyba z osiem telefonów, sąsiad dzwonił i oni po prostu zbywają, że jest zgłoszenie przyjęte i będzie do realizacji. A od dziewiętnastego sierpnia nie ma tutaj nikogo, nic się tu nie pokazuje, żadne służby, żadne pogotowie energetyczne, nic się nie dzieje w tym temacie. Samo tłumaczenie to, że mają zwarcie jakieś, to, to dla mnie, to co, za zwarciem sobie już nie mogą poradzić? Bo to jest dla mnie niezrozumiałe. To niech zdemontują te latarnie. Po co te latarnie tutaj są? Niech je zdemontują w ogóle i, i mieszkańców zaopatrzą w latarki czołowe i będziemy sobie chodzić po mroku.
Mieszkańcy oczekują tylko jednego, że ktoś się pofatyguje i naprawi oświetlenie, co zdecydowanie poprawi bezpieczeństwo w tej części miasta. Dlatego postanowiliśmy napisać do odpowiednich służb z zapytaniem, czy prac nie dałoby się przyspieszyć.